Hejka, witajcie na kolejnym filmie. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką pyszną, chrupiącą bagietkę, która smakuje, jakby była ze Francji albo z pysznej piekarni. Jesteście gotowi na taki pyszny przepis? Jak tak, to oglądajcie film do końca. Mam nadzieję, że film Wam się będzie podobał. Jeżeli będzie Wam się podobał mój film, to zostawcie łapki w górę i dajcie suba na kanale. Życzę Wam miłego oglądania. No to zaczynamy robić bagietkę. Do bagietki będziemy potrzebować jedna łyżeczka miodu, dwadzieścia gram świeżych drożdży, trzy łyżeczki soli, trzysta osiemdziesiąt gram mąki orkiszowej oraz mąki żytnej oraz sześćset mililitrów wody. Do naszej wody Do naszej wody dajemy łyżeczkę miodu oraz drożdży. I to mieszamy. Sól. I stopniowo dajemy mąkę żytną i orkiszową. Oczywiście przeszaną. Wyrobione ciasto zostawiamy na wyroś-, do wyrośnięcia na dziewięćdziesiąt minut. Czekamy, aż wyrośnie. Przykrywamy je do ciepłego miejsca i widzimy się, jak one wyrośnie. Na razie jest tyle. Teraz wyrosło nam ciasto i będziemy jeszcze ugnieciemy to ciasto dobrze i zaraz będziemy formować naszą bagietkę, a bardziej bagietki, bo jak widzicie, ciasto nam, ciasta nam wyszło dość dużo, więc nie potrzebujemy gigantycznej bagietki. Oczywiście, jak chcesz, to możecie zrobić taką gigantyczną bagietkę, ale polecam Wam podzielić tą właśnie bagietkę na cztery części. Więc ją dzielimy na cztery, na środek, potem zaś pół i pół. No i to, co jedną zostawiamy, tą podział, a pozostali dajemy na bok, aby nam nie przeszkadzały wyformowane bagietki. A więc jak formować bagietkę? Hmm. Znowu na rurą rozwałkowujemy tą jedną, którą zostawialiśmy.
Oczywiście podsypujemy to mąką, ponieważ te ciasto jest dość klejące. No i wtedy trudniej się jakby formuje, bo przyklejać do rąk i jest trudno. Czyli rozwakowujemy, no i jakby pleczymy takie warkocze. Tutaj jakby chcieliście zrobić warkocze u koleżanki albo u siebie, ale na bagietce. No i tak pleczemy i później będziemy to przekładać na ważny papier do pieczenia. Jeżeli oczywiście masz takie specjalne formy do baby, do bagietek, to super, ale jak nie masz, to teraz Wam pokażę hak, jak można poradzić, jak tego nie ma. Bo ja tego nie posiadam, yy, a da się bez tego przejść. Mamy właśnie, wyłożymy papier do pieczenia. Jest go więcej niż potrzeba na blachę. Zabieramy go trochę więcej. Jakby robimy z tego hmm, ściankę. Jak sami widzisz, tak jak ja tutaj robię, to robisz taką ściankę. No i tak chodzimy wszystkimi bagietkami. Robimy oczywiście nasze warkocze. Mam nadzieję, że przepis Wam się podoba. Tak prezentują nasze bagietki. Oczywiście one od razu nie idą do pieca, bo będą jeszcze wyrastały na trzydzieści do czterdziestu minut w ciepłym miejscu. Możesz się dać owszem do pieca, ale na małą temperaturę, na jakoś mniej niż pięćdziesiąt, yy, aby po prostu było tam ciepło w nim. No i tak wyglądają przed wyrośnięciem. trzydzieści do czterdzieści minut w ciepłym miejscu wyrastają bagietki. Pod, pod przykryciem najlepiej. Tak wyglądają po wyrośnięciu i teraz będziemy piec je. Piekliśmy ba- nasze bagietki w dwieście dwadzieścia stopni, około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, a tak prezentują w środku. Na dzisiaj to jest koniec. Mam nadzieję, że film Wam się podoba na taką pyszną bagietkę chrupiącą. Jak tak to zachęcam do próbowania tego przepisu samemu w domu. Jest prosty, ale czasochłonny. Oraz oglądajcie moje inne filmy, jak Wam ten się podobał. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!
Weekend vibes in stereo. Bassline deep, let's move.